Wjadę z buta między nogi. Jeszcze raz.
Spoko.
Wjadę z buta jej na chatę, zapierdolę ją jak szmatę, jeszcze chwila burzy i utopię w tej kałuży. Mała zdzira płakać będzie, ukochany nie przybędzie, wiedzie mi między nogi, dam mu nieba, będzie błogi.
Dobra, teraz poproszę o chwilę, bo muszę poczarować.
To się poczaruj coś i może przerwę zrobię teraz.
To się kurwa nie dzieje. Przerwę? Przecież ty właśnie skończyłaś całą piosenkę śpiewać.
Co ty?
No.
I utopię w tej kałuży.
No i co czujesz? Co czujesz?
Jestem też fajterką. Jak Iza Kisio. Walczyliśmy w federacjach praktycznie takich samych. Niczym się nie różniącym, tylko nazwą.
Wjadę z buta jej na chatę, zapierdolę ją jak szmatę.
Zapierdolę ją jak szmatę, jeszcze chwila burzy i utopię w tej kałuży.
<laughs> I utopię w tej kałuży.